Wrocławski Teatr Lalek zaprasza na premierę sztuki Marii Wojtyszko Zła dziewczynka w reżyserii Jakuba Kofty.
Zła dziewczynka. Maria Wojtyszko, ale nie jako zła dziewczynka, tylko autorka tekstu. Reżyseria Jakub Krofta. Scenografia i kostiumy Matylda Kotlińska. Muzyka Grzegorz Mazoń. Choreografia Milena Czarnik. Reżyseria świateł Damian Pawela. Projekcja Alicja Petrucka, czyli jest to taki nasz team, który już wielokrotnie miał tu premiery.
W tym roku nasz najmłodszy, a jedyny wspólny syn poszedł do szkoły, gdzie wydarzyła się taka sytuacja, że no, napotkał dziewczynkę, która biła inne dzieci i była bardzo, bardzo, bardzo miała takie trudne zachowania. A ponieważ on jest w szkole, tak zwanej wolnej szkole, w której pracują psychologowie, pedagodzy, jest tam bardzo dużo dzieci neuroróżnorodnych, no to ten temat został bardzo fajnie przez te panie opracowany i z nami, i z dziećmi. I dzięki temu, że w tej szkole było właśnie takie podejście, okazało się, że problem dzięki temu, że wszyscy trzymaliśmy jakby wspólny front w tej sytuacji, się sam rozwiązał. Tak? Skończyło się na tym, że oczywiście, nie wiem, dziewczynka może nie jest idealnie grzeczną dziewczynką, ale jest częścią tej grupy i wszyscy wiedzą, jak sobie z tym radzić.
Był jeszcze Bojan, Oczarek i Idealka. Czyli moja paczka.
Nie jesteś w naszej paczce.
A co?
Tak się tylko mówi, nie?
Te, Nikuś, weź sprawdź, czy cię nie ma za drzwiami.
Tatusiu, przecież ty się nie nazywasz Nikoś.
No, ale tak na mnie mówili, no bo byłem raczej niewielki, taki nieśmiały.
I się jąkałeś.
Skąd wiesz?
Mama mi mówiła.
Ej, a powiedz chrząszcz brzmi w trzcinie, w szemrze, że... No sam wiesz gdzie.
Po co?
Po co to się nogi nocą?
Nie mogę, jakieś śmieszne. Chyba twoje.
Co powiedziałeś? Że co?
Ja.
Jak nie jesteś w ekipie, cały świat ci się sypie.
Ca. Je.
Jesteś smętny jak występ na stypie.
Ja.
Jak ta wyspa samotny, sęp na stepie nielotny, wielokrotnie sępiący sympatię.
Se. Nie. Wie. Smutek w serce ja sączy, czy ja jestem męczący, może nudny, bo fakty są takie, że nie bawią się ze mną, nie gadają ze mną i nie lubią mnie żadne chłopaki.
Dziewczyny też cię nie lubią.
Zobacz to z lotu ptaka, masz na dno i padaka.
H, K, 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 Ni, nic, nic.
Nic nie styka i złość tobie kipi.
Ca, ca, ca.
Cały fan ci umyka, więc po kątach łzy łykasz, marząc o tym, że jesteś w ekipie.
Wie, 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 wie. Ma, ma, ma. Gdyby nie języka, co o włos się potyka i o krok ciągle mija się z celem, może mógłbym jednego mieć dobrego kolegę, może mógłbym mieć przyjaciela.
Dzień dobry, dzieci, zajmijcie miejsca. Twoja Mikuś. Poznajcie waszą nową koleżankę. To Zajadka.
Ciężko jest znaleźć złoty środek w takiej sytuacji, gdzie wszystko jest nowe, to znaczy nowe jest środowisko dla dziewczynki, która przychodzi do klasy i dla klasy jest nowa osoba, którą trzeba poznać, której się nie zna, która jest no po prostu jest trochę inna może, ma jakieś nietypowe zachowania, które nie są do końca normatywne, nie są konwencjonalne, więc myślę, że to jest jakaś po prostu podróż, ale tak naprawdę w każdym przypadku, jak się poznaje nową osobę, to to jest proces. Po prostu trzeba być otwartym i chyba to jest takie słowo klucz, ta otwartość.
Czy to są nowe problemy, czy według ciebie, młodej osoby, zawsze tak było, że były te trudności w dopasowaniu się?
Były, to znaczy na pewno zawsze było tak, że były dzieci z różnymi zachowaniami, które wykraczały poza normę i to jest normalne. Może teraz diagnostyka poszła troszeczkę do przodu i ta neuroróżnorodność wśród dzieciaków jest bardziej zauważalna, zwraca się na to uwagę, co jest bardzo ważne, bo trzeba ten problem, to znaczy to właśnie jest moim zdaniem złe słowo problem, ale że trzeba przyjąć tę inność i obserwować, uczyć się sobie z nią radzić i to jest tak naprawdę do wszystkich, i do rodziców, i do nauczycieli, i do świadomości, żeby wprowadzać taką świadomość wśród rówieśników, że są różne dzieci, różnie się zachowują, może wytłumaczyć dlaczego. I ten spektakl jest trochę o zauważaniu takich trudności. Nie daje odpowiedzi takiej gotowej, jak sobie z tym radzić, tylko właśnie daje takie duże pole do zastanowienia się.
Czy chciałaś grać w teatrze lalek, czy chciałaś pójść na scenę dorosłą?
To znaczy ja nie uważam, że teatr lalek jakby odbiera takie gdzieś możliwości grania dla dorosłego widza. Myślę, że nie miałam czegoś takiego, że chcę grać dla konkretnej, <laughs> całe życie dla konkretnej grupy odbiorców. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj w teatrze. Uwielbiam ten zespół i przez to, że studiowałam na Wydziale Lalkarskim, gdzie później Kuba Krofta, dyrektor, reżyserował nam dyplom, to jakoś tak popłynęło i faktycznie to był gdzieś taki ciąg w tej mojej kariery i jestem tutaj i jestem z tego bardzo wdzięczna.
I mnożenie problemów. Tak. Gdybyście czegoś nie rozumieli, dajcie mi znać, dobrze? Tak. Tak, Zajarko?
Dlaczego jest pani gruba?
Słucham?
Dlaczego jest pani gruba? Tego nie rozumiem.
No wiecie, jestem może troszeczkę puszysta.
Nie, puszyste są króliczki albo dywany. Jest pani dywanem?
<laughs> No nie jestem.
Więc jest pani gruba.
Dobrze, rozumiem. Tak.
Jak możesz? Pani powiedziała, że mamy dać znać, jak czegoś nie rozumiemy.
Nie wiem, jakiś nieśmieszny ten żart.
Ja nie żartuję.
Przecież pani jest przykro.
Nie wiedziała wcześniej, że jest gruba.
Powiedziałem. To znaczy...
Dobrze, dajmy już spokój. Zajarka ma pewne trudności w relacjach i nie zawsze potrafi jej powiedzieć to, o co jej chodzi.
Potrafię wyrazić dokładnie to, o co mi chodzi. To pani mówi, że jest jak dywan. Jest pani przykro?
Szczerze mówiąc? Tak.
Ale ma pani lustro w domu.
Po prostu nie poruszajmy tego tematu, dobrze?
Dlaczego?
Bo nie lubię o tym mówić. Wróćmy do matematyki.
Ludzie tyją, jeżeli jedzą więcej kalorii niż potrzebują. Musi pani mniej jeść.
Zła dziewczynka powstała troszkę w takim nurcie nic o nas bez nas, dlatego że w samych próbach spektaklu uczestniczą dzieciaki. Uczestniczą w zasadzie od samego początku, od próby czytanej. To jest grupa dzieciaków w wieku 9-13 lat. Na co dzień członkowie teatralnej grupy Wytwórnia działającej przy Wrocławskim Teatrze Lalek. I przychodzą na próby, słuchają, oglądają, ale też komentują. Rozmawiają z twórcami, komentują ten spektakl. Jeśli zajrzycie Państwo do programów, które otrzymaliście, to w programie Kasia Krajewska przeprowadziła rozmowę z częścią naszych konsultantów i tam jest właśnie bardzo dużo o tej dziecięcej perspektywie spektaklu, o tym, że ten spektakl jest dla nich ważny i prawdziwy, o tym, że się w tym absolutnie odnajdują, o tym, że tak, to jest, proszę Państwa, o nas. To nie jest wymysł dorosłych na temat dzieci, tylko to jest moja klasa. To było dla mnie jakoś super ważne, kiedy oni to mówili, że rzeczywiście są w tym, odnajdują się, chcą o tym dyskutować, jest to dla nich bardzo ważne. Poza konsultacjami, poza programem, oczywiście my jako teatr chcieliśmy się przygotować na tych nowych odbiorców, więc zaprojektowaliśmy szkolenia dla pracowników, o których też znajdziecie Państwo informacje W materiałach, które otrzymaliście, ale również cykle warsztatowe. Cykle warsztatowe takie integracyjne dla dzieciaków neuroróżnorodnych i dla dzieciaków normatywnych. Cykl warsztatowy, który w czerwcu rozpocznie Kasia Krajewska dla pacjentów dziennych oddziałów psychiatrycznych dla dzieci i młodzieży. Poza tym spektakl będzie jak zawsze dostosowany, to znaczy tłumaczymy go na polski język migowy i przygotowujemy do niego audiodeskrypcję. I to, co jest jeszcze szalenie ważne, czego nie możemy Wam dzisiaj pokazać, ponieważ praca nad tym trwa, to tak zwany przedprzewodnik. Przedprzewodnik, czyli publikacja dla naszych widzów o tym, czego mogą się spodziewać w spektaklu. Czy pojawiają się tam jakieś treści wrażliwe, czy jakieś szczególnie intensywne bodźce. To jest taki rodzaj wprowadzenia, zaproszenia dla tych osób, które może nie zawsze w teatrze się odnajdują, może potrzebują wsparcia, może potrzebują się chwilę wcześniej przygotować na to, co się w teatrze wydarzy. I to już lada moment po premierze znajdzie się też na naszej stronie internetowej.